Już nie możesz się doczekać, bo to ważne wydarzenie. Unia będzie grać z Motorem w jaskółczym terenie. Pełen motywacji wychodzisz, zabierasz barwy. Pędzisz na Zbylitowską, tam Z K S Motor zmiażdży. Wesprzyjmy piłkarzy, im potrzebny jest nasz doping. Fanatyczny, głośny, kibicowski popis. Wszystkie barwy w górze, to przecież się podoba. Ty też musisz dołączyć do elity Tarnowa. Początek tego spotkania to godzina czternasta. Na stadion ruszają wszystkie dzielnice miasta. Od Mościc aż po Krzyż, wszystkich rozpiera duma. dwudziestego siódmego trzy punkty zdobywa Unia. Z pewnością ten festiwal będzie zobaczyć warto. Zadbają o to związani z biało-niebieską mafią. Zbylitowska trzy, Mościce, Jaskółcze Gniazdo. Musisz tam być, nie może ciebie zabraknąć.